Styl, jaki noszę, to skromność czystej postaci. Co tu chcę osiągnąć, trzymaj zasady, które dają mi osobowość i charakter. Robię, jak mówię. Dla mnie osiągnąć coś w rapie to mieć zasady i ducha walki. Nic na pokaz, te kilka słów dla tych paru osób. Że szacunek, sportowa zajawka. Dziś sport łączy się z ulicą i się nazywa ziomuś kalistyką. Tu ulica łączy się ze sportem. Tutaj rządzi zielony kolor, bo to same plusy. Tu recepty mają asy, odpadają w rejdy hortasy. Odpadaje granie na Jana i stanie pod ścianą. Każdy tu swoją zajawkę tworzy, recytuje. Tu musisz ogarniać, gdzie się znajdujesz. Jadę z tobą, jak nie wiesz, co to szacunek. Latami pracujesz na swój wizerunek. Coś na ziomka szpocisz za plecami, to jesteś zwykła szpula. Tu się tylko o sobie gada, nie zamula. Tu liczy się osobowość, więc chce się tego słuchać. Prędzej za prawdę, szczerość dostaniesz szacunek niż za kłamstwo. Tu liczy się autentyczność, tu się tępi frajerstwo, kurwy i pozerstwo. Tu się nie bije piątek z kurwami. Jestem gościnnie, umiem się zachować jak męstwo i braterstwo ma pierwszeństwo. Wchodzę gościnnie, dziś przynoszę browar 0% po sile. Leczy jak Biovital, wszystko, co się nie łączy ze sportem, odpada. Może być sam sport, może być sport i trawa. Nic poza tym i inaczej już sport to trawa. Wywodzę się z patologii, gdzie miłość mi zabrano. Sport wyciągnął z bagna, teraz jestem szczęśliwa Agna. Dojrzała w samą porę, ze słowem przybywam. Latam w dresach, styl mój na sportowo. Czapka, kaptur, później wracałem dojechana. Jeszcze jedna na to bluza i jest gitara. Pozamykali nam siłki, nie przestaliśmy trenować. Worek, gryf, sztangielki, boisko, opona. Raz u mnie gościnnie, raz u ciebie ziomal. Forma od lat się szlifuje, pozdrawiam całą rodzinę. Dziękuję za gościnę, zasila wena sportowa. Wola bierze się z serca, mnie tu od autora. Sportowa motywacja jest to pasja, nigdy nie mówię, że jest bez sensu, bo kocham siebie. 95% to praca, 5% to talent, więc zapierdzielam dobre. Do tego ulubione brzmienia, mnie tam więcej nic nie potrzeba. I szczęście bliskich odpoczywa duch, gdy męczy się ciało. I tak trzeba żyć, ziomal, pomału, wzmacniać, euforyzować, żeby endorfiny pływały. Melatonina, hormon wzrostu w nocy, lepsze ukrwienie, a nie to gówno, po którym co druga po alkoholu doznaje przemocy, czy po mefedronie, pozrywane ścięgna. To nie dla mnie, sorry, Mary Sporta, później przez kochane miasto na swoją dzielnicę. Łączy nas prosta droga przez Żeroma, rynek, wiadukt i dojeżdżam dwie wieże.